Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
sto dziesięć milionów złotych na programy wsparcia dla Mazowszan. Najlepsi uczniowie z subregionu ostrołęckiego dostrzeżeni i nagrodzeni. Mazowieckie zabytki mogą odzyskać dawny blask. Samorząd województwa czeka na wnioski.
W tym roku na realizację aż dziesięciu programów wsparcia samorząd województwa mazowieckiego przeznaczy ponad sto dziesięć milionów złotych. O wsparcie ubiegać się będą mogły gminy, powiaty, a także organizacje pozarządowe.
Wsparcie ochotniczych straży pożarnych, ochrona zabytków, rozwój bazy sportowej i doposażenie szkolnych pracowni, ochrona powietrza, a także aktywizacja sołectw i wsparcie kół gospodyń wiejskich. To programy, które w tym roku uruchamia samorząd województwa mazowieckiego. W sumie na ten cel popłynie ponad sto dziesięć milionów złotych.
Kierujemy się taką podstawową zasadą, może kilkoma zasadami nawet, taką jak samorządność, jak solidarność, jak subsydiarność, czyli pomocniczość. Chodzi nam o to, aby we wszystkich naszych wspólnotach, a na przykład sołectw to jest siedem i pół tysiąca, żeby był odczuwalny rozwój i była odczuwalna poprawa warunków życia. To też jest taka zasada partycypacji społecznej w rozwoju, bo nie chodzi tylko o to, proszę Państwa, żeby no, dawać jakieś wsparcie finansowe, czyli dawać rybę, tak? Chodzi o to bardziej, żeby inspirować też różnego rodzaju działania, w, nawet w tych najmniejszych wspólnotach.
Większość z programów służących społecznościom lokalnym stanowi kontynuację z lat ubiegłych.
My również skorzystaliśmy z tych pieniędzy, ponieważ do, dofinansowanie było do siłowni pod chmurą i, dla, i na plac zabaw dla, dla dzieci. W całej mojej gminie jest mnóstwo inwestycji wykonanych w tym, w tym roku. Przede wszystkim otrzymaliśmy tą łódź, która w razie powodzi czy, czy, czy jakiejś tam tragedii mamy już ją u siebie blisko, tak jakby na wyciągnięcie ręki, a jesteśmy wioskami nadwiślańskimi, więc to jest dużo.
My od wielu lat korzystamy ze środków samorządu województwa mazowieckiego. Chociażby w ostatnich latach nasza remiza przeszła taki delikatny lifting.
W ramach programu Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw zakupiliśmy drzwi garażowe do, do remizy. Wcześniej, ki-, kilka lat wcześniej również zakupiliśmy nowy samochód, za co ogromnie dziękujemy, bo dla nas to jest duża rzecz.
Co ważne, w ramach projektów ekologicznych, na które w programach wsparcia znalazło się dziesięć milionów złotych, w tym na ochronę powietrza, planowane jest między innymi wybudowanie na Mazowszu w partnerstwie z powiatami do trzydziestu pięciu stacji monitorowania stanu pogody. Pozwoli to na obiektywną ocenę, czy na danym terenie występowały w określonym czasie takie zjawiska jak na przykład susza.
To jest niezbędne, ponieważ, jak Państwo wiedzą, mamy zjawiska suszy, mamy też zjawiska czasami wy-, wymrażania różnych upraw. Rolnicy skarżą się, że mimo tego, że występują u nich, występuje na przykład na ich polach susza, to Instytut Gleboznawstwa w Puławach, który wydaje ostateczną opinię, czy w danym terenie wystąpiła susza, czy nie, opierając się tylko na czterech takich stacjach pomiarowych, no, często neguje na przykład wystąpienie suszy w gospodarstwie. I jeśli uda nam się zbudować tą sieć po jednej stacji na powiecie, to będziemy mieli obiektywną ocenę.
O pieniądze z programów będą mogły ubiegać się gminy, powiaty i organizacje pozarządowe. Wnioski będzie można składać w lutym i marcu. Część naborów już trwa.
Młodzi ludzie potrzebują wsparcia, aby rozwijać swoje pasje i talenty. Dlatego samorząd województwa mazowieckiego jedenasty już raz nagradza stypendiami tych najlepszych z najlepszych. Tym razem wyróżnienia powędrowały do młodzieży z subregionu ostrołęckiego.
dziewięćdziesięciu pięciu tylu zdolnych i wyjątkowych uczniów z subregionu ostrołęckiego znalazło się w gronie tegorocznych laureatów programów stypendialnych realizowanych przez samorząd województwa mazowieckiego. Jak przyznaje jedna z laureatek, Magdalena Lasoń z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowi Mazowieckiej, łatwo nie było, bo liczba osób ubiegających się o stypendium z każdym rokiem jest coraz większa.
Dostałam stypendium Marszałka Województwa Mazowieckiego, najlepsza inwestycja w człowieka. Jest to mój trzeci raz. Teraz jest coraz więcej osób starających się o to stypendium, więc z roku na rok było coraz trudniej, bo było coraz bardziej popularne, więc na pewno w tym roku było trudniej niż w tamtym. Na pewno to jest bardzo super inwestycja w człowieka, tak jak Państwo mówią, i można naprawdę zgarnąć fajne pieniądze na późniejszy rozwój w nauce.
Stypendia przyznano w ramach jedenastej edycji dwóch programów. Mazowiecki Program Stypendialny dla uczniów szczególnie uzdolnionych. Najlepsza inwestycja w człowieka skierowany jest do uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz liceów ogólnokształcących.
Drugi program to Mazowsze – stypendia dla szkół zawodowych.
Cieszę się, że kolejny raz możemy wręczać stypendia. dziewięćdziesięciu pięciu stypendystów z subregionu ostrołęckiego otrzymało najwyższe wyróżnienie. To są prawdziwi mistrzowie. Mistrzowie, którzy osiągnęli nie tylko super wyniki w nauce, ale przede wszystkim mają pasję, rozwijają swoje zainteresowania. Mam pewność, że te stypendia pomogą im dalej kreować swój wizerunek, swój kierunek pracy nad sobą.
W tym roku szkolnym wsparcie w ramach obydwu projektów otrzyma w sumie blisko tysiąc najzdolniejszych uczniów z Mazowsza.
Inwestycje w człowieka są bardzo ważne, bo dzisiaj bardzo wiele mówi się o infrastrukturze drogowej, infrastrukturze dotyczącej służby zdrowia czy infrastrukturze dotyczącej edukacji, ale inwestowanie w młodych ludzi, w ich rozwój jest najważniejsze, dlatego że te umiejętności, które nabędą oni dzisiaj, teraz, nikt im potem tego nie zabierze i w każdej chwili będą mogli się odnaleźć.
Zdaniem Łukasza Peżanowskiego, zdobywcy stypendium dla uczniów szkół zawodowych, przepisem na sukces jest solidna i rzetelna praca połączona z ambicją i pasją.
To stypendium myślę, że dla mnie jest takim przy, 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 przypieczętowaniem ciężkiej pracy w szkole średniej. Pracowałem na to tak naprawdę dniami, nocami, można powiedzieć, uczyłem się. Mam ambicje, mam duże zainteresowania. No, chciałbym coś po prostu osiągnąć. Pieniądze z tego stypendium wykorzystam na mm, sprzęt edukacyjny, który pozwoli mi na dalszą pracę w tym kierunku.
Każdy z laureatów przez cały rok szkolny będzie otrzymywać stypendium w wysokości około pięciuset złotych miesięcznie. Ale to nie tylko środki finansowe, to także docenienie i umocnienie poczucia wiary we własne możliwości, które pozwala jeszcze szerzej rozwinąć skrzydła.
Tylko w ubiegłym roku dzięki środkom z budżetu Mazowsza udało się przeprowadzić prace restauratorskie w osiemdziesięciu trzech zabytkach. Do dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku trwa nabór kolejnych wniosków na dofinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich i robót budowlanych regionalnych zabytków. Wszystko po to, aby przywrócić im dawny blask.
Mazowieckie zabytki, kościoły, cerkwie, przydrożne kapliczki, wiekowe klasztory oraz unikatowe dzwonnice to prawdziwe perełki architektury i sztuki. Część z nich potrzebuje jednak renowacji. Dlatego kolejny już raz samorząd województwa przeznacza środki na prace konserwatorskie, restauratorskie lub budowlane regionalnych zabytków. W tym roku będzie to sześć milionów złotych.
W tym naborze mogą startować projekty składane przez właścicieli, zarządców posiadających po prostu prawo do, do danego zabytku i chcące, osoby chcące i instytucje również chcące je odnowić w ten sposób, aby no, służyły lepiej mieszkańcom, żeby można było je po prostu zobaczyć, żeby, a przede wszystkim, żeby można było je uratować ewentualnie od zniszczenia, bo tego typu sytuacje też się zdarzają. Serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że kolejne obiekty zabytkowe uratujemy, odnowimy i będą służyć Mazowszanom.
Wsparcie z budżetu Mazowsza będzie można przeznaczyć na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane. Za te środki będzie więc można między innymi sporządzać ekspertyzy techniczne i konserwatorskie, opracowywać dokumentację czy program prac konserwatorskich. Wnioskujący mogą się również ubiegać o wsparcie na zabezpieczenie zabytków czy zakup materiałów konserwatorskich i budowlanych niezbędnych do wykonania prac i robót przy zabytku. Maksymalna kwota dotacji, o którą można ubiegać się w tym roku, wynosi dwieście tysięcy złotych. Wniosek o udzielenie dotacji należy złożyć w wersji papierowej oraz w wersji elektronicznej w postaci otwartych plików tekstowych na płycie C D, D V D lub innym nośniku wraz z załącznikami. Wnioski można składać do dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.